Dobry wieczór Państwu. Pytanie jest, czy Państwo mnie będziecie słyszeć, jak ja będę mówił bez mikrofonu. Panie i Panowie, w pierwszej kolejności dziękujemy za tak liczne przybycie i przede wszystkim wszystkiego dobrego do siego roku. Samych słonecznych dni, bo wtedy żadnych zawodów nie będziemy przekładać i dużo zdrowia, abyście mogli naprawdę pracować i zarobione pieniążki wydawać na przyjemne rzeczy, to znaczy takie jak jest sport żużlowy u nas w Lesznie. I dlatego jest mi osobiście miło, że mam możliwość z Państwem się spotkać. Dla... Ja bym tak prosił, żeby to energicznie, proszę Państwa, Panie i Panowie, szło, szło, dlatego że, wiecie, jest takie powiedzenie, czas to pieniądz, a pieniądz to dobrobyt. A żyje się do, z dobrobytu, a nie tam z czego innego. Więc staramy się rozsądnie, rób cud. My po to tu jesteśmy, żeby Państwu po prostu na każde jedno pytanie odpowiedzieć. A ja yy, wiem o tym, bo coś takiego, że muszą mi zawsze po każdym spotkaniu pisać relacje, więc wiem, że w zeszłym roku było dość bardzo burzliwie i głośno. Mało wiary macie tu. Też będzie? Brawo! Ale tak właśnie ma być.
I tak będzie, bo tak.
Ta atmosfera musi być taka, jak jest zawsze na stadionie. Jeszcze raz miłego wieczoru z zawodnikami.
Ale z panem dzisiaj dziękujemy za to, że pan tu zaszczycił nas swoją obecnością.
Ja so poradzę.
Ja też! Albo nie, ty, ty, ty.
Dobrze, to przejdziemy do pytań. Na początek prosimy trenera o krótkie podsumowanie sezonu.
To Roman musi mieć tam, no. To trenerowi dajcie ten.
Trenerowi trzeba podać.
Ja w kilku zdaniach e, krótko chciałbym tylko podsumowanie zrobić. No wiadomo, no, osiągnęliśmy wymarzony tytuł e, drużynowych mistrzów, mistrzów Polski.
Wielka zasługa całego klubu. Przede wszystkim, no wiadomo, zawodnicy, bo oni wywalczyli ten tytuł dla nas wszystkich. I to tyle. No, ciężką, było to po, <clears throat> wszystko poprzedzone ciężką pracą, którą zawodnicy włożyli w przygotowanie się do sezonu. Także no, cel został osiągnięty. To wszystko.
Wiadomo, jaka była sytuacja kadrowa pod względem juniorów. Byłem praktycznie tylko ja i Jurica do tego, aby walczyć o miejsce w składzie. I, i no miał być to być sezon przełomowy, ale no wyszło tak jak wyszło. Każdy widział, jaki, jaki, jaki był ten mój rok. I, i nie chciałbym to już do tego wracać, co, co było i, i, i skupić się na tym, przede wszystkim na tym, co, co przede mną, bo, bo nie oszukujmy się, że to jest ostatni sezon w gronie juniorów i taka naprawdę ostatnia szansa moja na, na, na wykorzystanie jakichś tam swoich atutów i, i naprawdę do tego sezonu przygotowuję się yy, bardzo, bardzo pieczołowicie i ciężko pod względem jak i sprzętowym, jak i kondycyjnym, bo tutaj trenujemy właśnie wszyscy zawodnicy yy, bardzo ciężko na, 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 na treningach i także sprzęt myślę, że w tym roku też troszeczkę będzie inaczej przygotowany i myślę, że yy, ten ostatni rok w gronie juniorów będzie, będzie takim już przełomowym naprawdę.
Sławek, czas minął.
Dziękuję.
W gronie juniorów.
Tobiaszu, w ubiegłym roku startowałeś w Kolejarzu Rawicz, w tym roku Ekstraliga. Czy poradzisz sobie w tym gronie ekstraligowców?
Witam serdecznie. Yy, Jak wiadomo, w zeszłym roku startowałem w Kolejarzu, gdzie nabywałem bardzo, yy, bardzo dużo doświadczenia na różnych torach, bardzo ciężkich, drugoligowych. Przyniosło mi to bardzo dużo, bardzo dużo w mojej jeździe, w mojej technice jazdy. Myślę, że wy, wykorzystam to w przyszłym roku, gdzie będę startował w Unii Leszno. Mam nadzieję w podstawowym składzie i, i, i będę walczył również ze Sławkiem tutaj o jak najwyższe cele.
Dziękuję. Damianie, jaki jest sposób, recepta na tak udany sezon? Po ubiegłym w sumie no, bardzo nieciekawym, w tym wręcz do żużlowego.
Dobry wieczór Państwu. Ja myślę, że zmotywował mnie kolega, który tam siedzi po mojej lewej stronie.
Bardzo zdopingował mnie do lepszej jazdy, nie, a tak poważnie, no to yy, dużo, dużo pracowałem nad tym, żeby, żeby sezon dwa tysiące dziesiąty był dla mnie sezonem udanym i takim, yy, jakim yy, bym chciał mieć. Yy, no, po, wiadomo, po tak nieudanym sezonie dwa tysiące dziewiątym z prezesem przesiedzieliśmy niemało godzin na, na rozmowach, co zrobić z tym, żeby yy, poprawić jakby skuteczność jazdy. Dostałem namiar do, przede wszystkim do, do, do psychologa, który zmienił, powiedzmy, moje podejście do, do uprawiania dyscypliny, to znaczy nakreślił nowe cele, tak żeby, żeby wszystkie marzenia takie, które, które kiedyś miałem i, i gdzieś one zanikły, żeby to wszystko wróciło, żeby y, ambitnie walczyć i, i pracować nad tym, żeby ten wynik osiągnąć jak najlepszy. Także y, myślę, że w pierwszej wersji to właśnie ta właśnie praca z psychologiem dużo wpłynęła na to, że, że ta moja jazda była dużo lepsza. Później y, troszeczkę w teamie się zmieniło, doszedł y, drugi mechanik, który zupełnie wyręczył mnie z takiej roli potreningowej, gdzie naprawdę tej pracy jest ogrom i yy, gdy ja przy tych motocyklach siedziałem do nocy, to niestety no, też na drugi dzień nie byłem świeży, nie byłem wypoczęty i też ta moja, yy, moja jazda nie była najlepsza, a w tym momencie yy, chłopacy z teamu wzięli wszystko na swoje barki i praktycznie ja na treningu mogłem maksymalnie wy-, wypróbować wszystko to, co chciałem spróbować w każdym motocyklu. Nie musiałem myśleć o tym, że będę musiał siedzieć długo i, i pracować nad tym sprzętem, żeby go dopieścić do niedzielnych zawodów. Po prostu miałem taki spokój wewnętrzny, do tego sobie robiłem jakieś swoje ulubione zajęcia, które, na, na które do tej pory nie było czasu. Także do meczu przygotow-, przy-, przystępowałem maksymalnie skupiony i skoncentrowany. Myślę, że to tak pokrótce to, to wpłynęło na to, że ta jazda była dużo lepsza w tym poprzednim sezonie jak, jak dwa tysiące dziewiąty. No, też kilka innych czynników, no ale to za długo, żeby wszystko opowiadać, ale y, ja myślę, że, że to pokrótce tak, tak właśnie wyglądało.
Dziękuję. Adamie, co skłoniło Cię do powrotu do Unii Leszna?
Ja myślę, że zawodnicy, którzy wywodzą się z Leszna, ich specjalnie nie trzeba przekonywać do tego, żeby wracali do tego klubu. Ja akurat miałem taką Razem z Damianem jeździliśmy w tym klubie, kiedy, kiedy przysz, przyszły takie najcięższe czasy. Damian wytrwał i cały czas był wierny Unii Leszno. Moje losy troszkę potoczyły się inaczej, ale jak tylko z-, natrafiła się taka okazja, żebym powrócił do Unii Leszno, wykorzystałem tą, tą szansę za pierwszym razem i bardzo, bardzo cieszę się, że trafiłem do drużyny Mistrza Polski, jednego z najbardziej utytułowanych klubów w Polsce. I mam nadzieję, że, że będę się spisywał tak, że kibice będą częściej bili brawo niż gwizdali.
Dziękuję. Pani Oliwko, żużel to taki typowo męski sport. Wokół sami faceci, jak pracuje się w tym gronie typowo męskim?
Witam wszystkich serdecznie. Pracuje się bardzo dobrze. Nie ma czasu się nad tym zastanawiać. Chłopacy to są dżentelmeni, więc czego więcej chcieć.
Dziękuję.